Drugi mecz turnieju E I H C Sosnowiec Cup za wami, mecz ze Słowenią. Wiadomo, taki turniej towarzyski, turniej, żeby ćwiczyć poszczególne zagrania. Więc czy według ciebie był to lepszy mecz w waszym wykonaniu niż ten wczorajszy?
Myślę, że ciężko inny rywal, tak samo inaczej, inaczej troszkę grali niż Włosi. Na pewno zaspaliśmy trochę początek, ale Johnny nas dobrze bronił, więc podtrzymał nas i na pewno cieszy to, że potrafiliśmy obrócić ten wynik na naszą stronę.
Czuć było, że to jest rywal, który wywalczył ten awans do elity i to jest rywal z wyższej półki?
Myślę, że oni są na takim samym poziomie jak my, mówię, na pewno ta grupa będzie tak samo wyrównana na Mistrzostwach Świata, mówię, będziemy walczyć z meczu na mecz, więc będziemy pokaza- chcieli się pokazać z jak najlepszej strony i, i, i spróbować po prostu grać jak, najlep- jak najlepszy hokej.
Co dzisiaj według ciebie wyglądał najlepiej w grze reprezentacji Polski?
Na pewno można powiedzieć, że ta trzecia tercja była super w naszym wykonaniu, że pokazaliśmy, że potrafimy grać dobrze defensywnie i utrzymywać wynik na styku.
No to co było najlepsze już wiemy, a co według ciebie może po tych dwóch meczach wymaga najwięcej jeszcze pracy?
No to już jest do, tak samo do oceny trenerów, tak samo jak to, co było dobre, a co gorsze, to mówię, wolałbym to zostawić dla trenerów, którzy się wypowiedzą na ten temat.
No to zapytam o tą rywalizację, o miejsce w kadrze. Czy jest, czy ona, nie wiem, ze zgrupowania na zgrupowanie jest coraz większa, czy raczej ten skład według ciebie już jest no taki, już tak się trochę krystalizuje i, i raczej tutaj już nie będzie jakichś zaskoczeń?
Nie, myślę, że trener podejmie decyzję przed całymi Mistrzostwami Świata, kto pojedzie, kto nie. No, mówię, trener, trener jest od tego, żeby ustawiać skład, kogo trener wybierze, to jest jego decyzja i musimy ją uszanować, więc trener po prostu o tym będzie decydował.
To jest taki turniej, gdzie większą wagę przykłada się do tego, jak wygracie, a nie jak gra rywal?
Myślę, że na pewno musimy grać bardzo dobrze, żeby się pokazać z jak najlepszej strony, żeby trener też nas zauważył, żebyśmy yy, <laughs> jechali na Mistrzostwa Świata.
Na Mistrzostwa Świata elity ym, chyba największą różnicą w porównaniu do tej dywizji jeden A było to, że y, skupialiście się głównie na obronie i co jakiś czas wyprowadzaliście kontratak. Na Mistrzostwach jeden A jednak chyba więcej będzie od was zależało, prawda?
No oczywiście, że tak. Musimy też pokazywać, że potrafimy grać na krążku, ale mówię, na elicie też było momentami widać, że mamy te umiejętności, żeby grać.
Poczuliście tą elitę, wiecie jaki to jest poziom i czy to was dodatkowo motywuje, że wiecie o co gracie, o ten awans i o grę znowu ze Stanami, ze Szwedami i tak dalej, i tak dalej?
Myślę, że na pewno to motywuje nas to, mówię, chcemy też rozwijać polski hokej, żeby się rozwijał w całej Polsce, a żeby nie był niszowym sportem, tylko żeby piąć go do góry, tak jak siatkówka czy piłka ręczna w Polsce, jak była za dawnych, za dawnych czasów.
No to na koniec, czy gra w reprezentacji według ciebie To jest teraz prestiż, dużo większy prestiż niż jeszcze kilka lat temu?
Nie, myślę, że za każdym razem jest prestiż, jeśli można występować z orzełkiem na piersi, że to jest tylko za, to jest, to jest to uwdzięczenie tak jakby za dobrą pracę w sezonie i mówię, że jeśli ktoś ma możliwość reprezentowania kraju, więc powinien nawet zacisnąć zęby, nawet jak nie ma takiej pozycji czy roli, tylko po prostu przyjąć to, co trener powie i reprezentować, bo mówię, to jest tylko cześć, że możemy grać za polską reprezentację.